Cześć, witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Karolina Brzuchalska, a to jest mój kanał Pretty Well Done, czyli co we freelancie piszczy. No i właśnie co w tym freelancie piszczy? Jako że ja pracuję jako freelancer, to wiesz, jak to jest. Czasem są zlecenia, czasem tych zleceń nie ma. Czasem jest tak, że przychodzą wakacje i zaczyna się sezon ogórkowy. No i co robić w takim sezonie ogórkowym? Co robić, kiedy nie masz zleceń? Dzisiaj opowiem Ci o moich pięciu sposobach na to, co robić, kiedy tych zleceń rzeczywiście nie ma. Bo w pracy każdego freelancera niestety jest tak, że zdarzają się przestoje, zdarza się tak, że projekt się kończy, nie masz ciągłości, nie ma klientów, bądź też jesteś pomiędzy projektami i właśnie wtedy zaczynamy sobie wymyślać. A żeby sobie za bardzo nie wymyślać i nie wymyślać sobie, że jacy to my jesteśmy beznadziejni, bo nie ma klientów, no to najprostszą metodą jest znaleźć sobie zajęcie i najlepiej mieć taką listę gotowców, tych właśnie pięciu rzeczy, które można zrobić, kiedy nie ma zleceń. Po pierwsze, możesz się dokształcać, czyli możesz słuchać podcastów, możesz oglądać wideo, możesz czytać blogi, możesz czytać mojego bloga, słuchać moich podcastów, oglądać moje wideo. Wszystkie te trzy formy są dla Ciebie naturalnie dostępne, jeżeli tylko interesujesz się pracą jako freelancer i pracą jako osoba właśnie wykonująca tę, te, te swoje zadania z domu. Jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym, zapraszam serdecznie na moją stronę w w w kropka pretty well done kropka p l i tam w tych poszczególnych zakładkach, wiesz, u góry w menu są takie zakładki, nie tu kliknij, tam kliknij, tu newsletter, tu coś tam. No to właśnie w tych zakładkach znajdziesz podcast, bloga, gdzie na vloga trafić, to jak widzę, już wiesz. Kolejny sposób to jeden z moich ulubionych, czyli po raz kolejny się dokształcamy, ale tym razem w formie kursów online, bądź też warsztatów, jakichś praktycznych zajęć. Jeżeli na przykład interesujesz się fotografią, możesz pójść na kurs, możesz pójść na warsztaty, możesz pójść na jakieś zajęcia plenerowe, czyli zająć się czymś, co jest po części związane z Twoim głównym zajęciem, na przykład z tą wirtualną asystą, ale jakby ją uzupełnia, czyli jest też Twoim hobby. Lubisz robić zdjęcia, chcesz się nauczyć na przykład fotografii mobilnej bądź fotografii cyfrowej, no to pach, pakujesz torbę, pakujesz aparat, pakujesz telefon, te wszystkie inne gadżeciki i idziesz cykać foty. A potem wiesz, Instagram, konto na Instagramie jedno, drugie, piąte, to się nigdy nie kończy. Tu klienci zapukają do drzwi i powiedzą hello. No właśnie. Także wszystko z umiarem. Trzeci sposób to mastermindy i wszelkiego rodzaju grupy um, facebookowe, LinkedInowe, czy jakiekolwiek inne grupy, również on, y, offline'owe. Możecie się przecież spotykać niekoniecznie w sieci, ale również w kawiarni, czy w parku, czy gdziekolwiek indziej. W każdym razie takie grupy wsparcia dla przedsiębiorców, w których Będziecie się dzielić doświadczeniem, będziecie rozmawiać o nowych pomysłach na biznes, będziecie rozkminiać, czy ten pomysł na biznes jest na pewno tym właściwym i czy może można zrobić coś zupełnie innego. Będziecie się dzielić wiedzą, udzielać sobie wsparcia, inspiracji. Po to wszystko są grupy właśnie um, mastermindowe, grupy networkingowe, to znaczy one są troszeczkę różne, bo grupy networkingowe polegają na tym, że spotykasz się z ludźmi i dzielisz się nimi tym, kim jesteś, co robisz, co możesz dla nich zrobić, sprawdzasz, co oni mogą zrobić dla ciebie, jak możecie się wzajemnie wspierać. Natomiast grupy mastermindowe to już są grupy takie, powiedziałabym, bardziej specjalistyczne, czyli spotykacie się w gronie najczęściej trzech, czterech osób, żeby omówić jakieś konkretne swoje problemy czy pomysły biznesowe. Spotykacie się cyklicznie, rozmawiacie o rozwoju swojego biznesu, każda z, bądź każdy z Was zna te biznesy, jakby coraz, wchodzi w nie coraz głębiej i potraficie sobie udzielić różnego rodzaju porady. Czwarty sposób to marketing i promocja, czyli wykorzystaj ten czas na to, żeby na przykład zbudować swoją markę albo polepszyć swoją markę, stworzyć sobie grafiki, zacząć być może blogować, być może vlogować, być może tworzyć podcast, zrobić coś, co zbuduje świadomość, w, co wzbuduje w świadomości innych osób to, że ty istniejesz, pokazać się jak najszerszej grupie ludzi. Jeżeli nie masz y, zajęć, jeżeli nie masz co robić, jeżeli nie masz na przykład klientów bądź zleceń w danym momencie, wykorzystaj ten czas na promocję, wykorzystaj ten czas na stworzenie um, na przykład nowego produktu albo nowej usługi, na ulepszenie swojej oferty, na ulepszenie swojej oferty dla klientów tak, żeby oni do Ciebie przychodzili. No i oczywiście pokaż się im, pokaż, że jesteś, bo klient, takich osób jak my są tysiące. A klient musi wiedzieć, do kogo powinien dotrzeć i z kim będzie mu najbardziej po drodze. No i punkt piąty, mój ulubiony, czyli zadbaj o siebie. Po prostu. Nie masz zleceń, nie masz czasu, nie masz co robić. Wykorzystaj ten moment na to, żeby odbudować swoje siły. Bo w momencie, kiedy przychodzi ten taki sezon, taki mhm, high, to my nie mamy czasu na to, żeby zadbać o siebie. Nie śpimy, nie dojadamy, nie ćwiczymy, siedzimy ciągle na tyłku przed e, komputerem. Ten tyłek się wpasowuje w fotel. Wykorzystaj ten czas po to, żeby stać się bardziej fit, zacząć dbać o siebie, lepiej się wysypiać, przeczytać przyjemną książkę, pojechać gdzieś na wycieczkę, zrobić coś dla siebie. Także pięć sposobów na to, żeby wykorzystać czas, kiedy nie ma zleceń. Spróbuj i sprawdź i koniecznie daj mi znać, który z tych sposobów będzie dla Ciebie najlepszy. A jeżeli moje porady Ci się podobały, to oczywiście subskrybuj ten kanał. Będę się pojawiać w najbliższym czasie trochę częściej. Do zobaczenia.